Bardzo się cieszę, że mogę Was powitać na właściwie pierwszym takim oficjalnym briefingu Komitetu Wyborczego Wyborców dla Ziemi Raciborskiej Niezależni i Michał Woś. Ja się nazywam Szymon Szrot, jestem pełnomocnikiem tego komitetu i liderem listy w okręgu drugim w Raciborzu. Są też z nami nasi kandydaci, liderzy list, jest pan Szymon Bolik, lider listy okręgu czwartego. Z południa naszego, naszego okręgu jest pan Marcin Fischer z Rud Raciborskich, również lider swojej listy. Jest z nami pani Łucja Darbach-Kopczyńska, pan Oliwer Huptaś, pani Zofia Todoruk z Kuźni Raciborskiej, pan Krzysztof Bajerski, sołtys z Brzeźnicy, również z nami startuje i pan Mateusz Kyrcz, gmina Pietrowice Wielkie. Idziemy razem do powiatu. Trzy dni temu, dokładnie trzy dni temu, wielka konwencja wyborcza, na której jasno wybrzmiało, że nasz komitet chce dodać energii powiatowi raciborskiemu. Stąd, stąd yy, ten nasz yy, akumulator, który jest takim symbolem tego, że chcemy doładować ten powiat nową energią, nowymi osobami, bazując oczywiście na doświadczeniu samorządowym naszych kandydatów, bo przecież jest z nami i pan Szymon Bolik, który jest już radnym powiatowym z dwukadencyjnym doświadczeniem, jeśli się nie mylę, dziesięcioletnim. Jest pan Oliwer Huftaś, który działa w gminie Krzyżanowice Wielkiej, natomiast zależy nam na tym, żeby wprowadzić nową krew do powiatu, który potrzebuje tego jak tlenu. Ponadto e, chcemy budować lepszy powiat. Lepszy powiat, oddając go mieszkańcom i kładąc duży nacisk na współpracę ludzi i samorządu. To już też zostało podkreślone w czasie naszej konwencji, trzeba odkleić inwestycje od polityków. Inwestycje to zawsze jest rzecz wspólna i tak na nie trzeba patrzeć. Przecież również nasza drużyna, również osoby tutaj, które z nami są, współpracowały i pracowały na rzecz tych inwestycji. Przecież wiele kilometrów dróg powiatowych w naszym regionie, przecież to jest również zasługa pana Marcina Fischera, który jest z nami. To nie jest tylko tak, że pan starosta czy pan prezydent może sobie przypisać zasługę za, za daną inwestycję. To przecież wszyscy ludzie, to jest sztab wielu osób, które współpracują i w taki sposób trzeba patrzeć na całą naszą społeczność. My również będziemy chcieli powiedzieć, co będziemy robić w tej kampanii, jak ona będzie wyglądać. Chcielibyśmy nakreślić nasz program, ale tu myślę, że mogę oddać głos panu Szymonowi Bolikowi.
Możesz oddać głos. Nie zapomniałeś, panie Szymonie, zapomniałeś dodać, że to jest e, akumulator z kombajna, bo my jesteśmy jak taki dobrze działający kombajn.
Oddaję.
I w kwestii na przykład takiego symbolicznego mostu, o którym się ostatnio dużo mówi, to pewnie, że mogę podnieść.
Przepraszam, to może pan podnieść?
Proszę pana, to nie wiem, jak długo będę trzymał. W takim razie, nie, ja będę trzymał.
Ja mogę pomóc.
Nie, nie, tylko tylko na chwilę.
Zobaczymy, to na, na wytrwanie mnie biorą. Szanowni Państwo, w kwestii na przykład tego mostu.
To nie jest reklama firmy, czy...
Nie, nie, nie jest reklama firmy, jeśli mogę.
Nie.
Wybiliście mnie panowie z pantałyku z tym akumulatorem, proszę bardzo.
Przepraszam.
Ale jesteśmy grupą, nie, nie, jesteśmy, jesteśmy grupą osób, szanowni państwo, grupą osób, która nie chce się zastanawiać nad tym, czy ten most jest na przykład powiatowy, czy jest miejski.
Celowo.
Nam zależy na tym, żeby ten most po prostu powstał, bo Jak historia mówi, no to tam, gdzie powstawały mosty, tam po prostu znikała bieda. Tak, takie proste, proste, taka konkluzja. I wydaje nam się, że każda gmina w naszym regionie, w naszym powiecie, każda gmina ma takie swoje mosty, bo ten most trzeba traktować w takich kategoriach symbolicznych. To są małe mostki, duże mosty, to są inwestycje, które się gdzieś dzieją i te inwestycje zamierzamy sprawdzić. Udamy się do tych gmin, popatrzymy, czy, popatrzymy, czy robią to, co na Facebooku pokazują samorządowcy lokalni, a jeśli robią, no to pytanie, jak robią, a dlaczego nie robią na przykład, o to też zapytamy.
Można już położyć. Jeszcze mam celny. Ninja Warrior.
Więc wydaje mi się, że potrzeba takiego świeżego spojrzenia na to wszystko, moi drodzy, bo niektórzy mogli zdobyć laury olimpijskie biegnąc w maratonie, ale po drodze pomyśleli, że mogą pobiec dziesięciokrotnego Ironmana, a to nie jest dobra droga. Tak mi się wydaje.
Ze wszystkimi.
Dziękuję.
Będziemy mieli taki objazd właśnie po całym powiecie, gdzie chcemy rozmawiać ze wszystkimi e, naszymi mieszkańcami. Będziemy wsłuchiwać się w ich głos. Te rozmowy już trwają indywidualnie. Ja dzisiaj na przykład zaczepiła mnie pani, która gdzieś zobaczyła, że kandyduję do powiatu i już mnie poprosiła, już zwróciła uwagę mi na prozaiczne problemy mieszkańców, na przykład śmietniki na ulicy Mickiewicza, gdzie też restaurator, restauratorzy wyrzucają e, swoje śmieci, e, co bardzo przeszkadza mieszkańcom. I to są proste rzeczy do rozwiązania. No i to jest to, co powiedział Szymon, nie, obaj Szymonowie powiedzieli. Nieważne, nie możemy się zastanawiać nad tym, czy te śmietniki są miejskie, czy są powiatowe. Chcemy po prostu ułatwić życie mieszkańców i ta nasza drużyna, która jest niezależna, która się nie, nie utożsamia ani z jedną, ani z drugą stroną polityczną, chcemy się utożsamiać z mieszkańcami. Będziemy te problemy mieszkańców, najbardziej prozaiczne od tych takich właśnie koszy na śmieci pod blokami, poprzez budowanie wielkich mostów, rozwiązywali dla mieszkańców.
I na sam, na sam koniec jeszcze o tym, co wspominał pan Szymon na początku. Nowa, świeża energia do powiatu. Zawsze były te same twarze, te same formacje. My jako nowa ekipa, nowa ekipa samorządowców po prostu chcemy wnieść coś nowego do tego powiatu i właśnie z tym uśmiechem na twarzy, z tymi nowymi rozwiązaniami, o których będziemy właśnie rozmawiać z państwem po tym naszym tournée, po całym powiecie. Także zapraszamy wszystkich państwa już na nasze tournée po wszystkich gminach. Dziękujemy.